Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Malgorzata Kospin. Cieszę się, że jesteście tutaj razem ze mną. Zachęcam do subskrypcji, do wciśnięcia na dzwoneczek na samym początku, tak żebyście dostawali bezpłatną informację o tym, że nowy film pojawia się na moim kanale. A dzisiaj chciałabym powiedzieć o trzech błędach, jakie robimy zasypiając. Także proszę, oglądajcie do samego końca, zobaczycie, czy popełniacie te błędy. Także zachęcam do oglądania. Bardzo wiele osób pisze do mnie, że mają problemy z zasypianiem. Ja przyglądając się temu problemowi, czytając, pogłębiając wiedzę na ten temat, znalazłam trzy podstawowe błędy, jakie popełniamy, kiedy mamy problemy z zasypianiem. Zatem jeżeli masz taki problem, zastanów się, czy i ty nie popełniasz któregoś z tych trzech błędów, które za chwilę wymienię. Błąd pierwszy. Brak systemu. Co to znaczy, że brak nam jest systemu w zasypianiu? Ano znaczy to tyle, że codziennie kładziemy się o innej porze spać. Nie mamy ustalonego przedziału jakiegoś czasowego, w którym to wiemy, w którym to przyzwyczaimy nasz organizm do tego, że właśnie zbliża się sen. Jednego dnia kładziemy się o godzinie dwudziestej pierwszej spać, następnego o godzinie dwudziestej drugiej, kolejnego o trzeciej nad ranem, następnego raz jeszcze o godzinie dwunastej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy rozchwiani, nasz organizm jest rozchwiany, nie ma systemu. Zobaczcie, jak ważny system jest w ogóle w naszym życiu. Nie tylko w pracy, nie tylko w domu, ale także i nawet przy śnie. Bardzo istotne jest to, żeby znaleźć swój system. Ja chodzę spać o godzinie dwudziestej drugiej, około godziny dwudziestej drugiej. Wtedy wiem, że to jest mój czas, żeby właśnie przygotowywać się do snu. Kolejny, kolejny błąd, kolejny błąd, jaki możemy popełniać, to oczywiście brak aktywności fizycznej. Dlaczego oczywiście i dlaczego akurat aktywność fizyczna ma tak duże znaczenie dla naszego snu? Ano okazuje się, że kiedy w ciągu dnia podniesiemy naszą temperaturę ciała, W zależności właśnie o tyle, o ile ją podnosimy, o tyle ona spada, kiedy śpimy. I to jest niezmiernie istotne, kiedy temperatura ciała w ciągu dnia jest dokładnie taka sama, jaka w ciągu nocy, nasz organizm nie ma możliwości tak naprawdę dobrego wypoczynku. On będzie obniżał temperaturę ciała, ale już nie o tyle, o ile no właśnie nie ma o co obniżyć. Zatem bardzo istotna jest aktywność fizyczna, która podniesie temperaturę ciała po to, żeby podczas snu ją o tyle samo obniżyć i wtedy też ten nasz sen będzie taki głęboki, taki fajny, taki przyjemny i wstaniemy rano wypoczęci, gotowi do działania. I ostatni już błąd, jaki możemy popełniać, to oglądanie telewizji, laptopów, komórek, internetów. Tego wszystkiego nie róbmy przed zasypianiem. Światło, które dostarczamy naszym, no właśnie, telefonem, laptopem, czy czymkolwiek innym, czy nawet telewizorem, powoduje to, że nasz organizm myśli, że to jest cały czas dzień, a za oknem ciemno, a za oknem trzeba iść spać, prawda? A właśnie tak to jest, że nasz organizm czasem nam płata figle i wcale spać nie chce, bo my dostarczając mu światło, które pochodzi z laptopów, telewizorów, komórek i innych, innych urządzeń, myśli, że to jest cały czas dzień i jest gotowe tak naprawdę do akcji, a nie do spania. Mam nadzieję, że te trzy, trzy krótkie podpowiedzi pomogą Ci rozwikłać zagadkę, dlaczego nie zasypiasz tak, jak powinieneś. To są trzy takie naprawdę podstawowe błędy, które występują w naszej rutynie zasypiania. Przyjrzyjmy się zatem dzisiaj, zachęcam każdego z Was, Ciebie i siebie także. Ja będę się przyglądać temu, w jaki sposób zasypiam, co robię przed snem, czy pozwalam swojemu organizmowi na to, żeby się zregenerował w ciągu nocy, czy też nie. To wszystko w tym dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że był on pomocny. Jeśli tak, to proszę zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, oczywiście wciskajcie dzwoneczki. Ja zachęcam jeszcze do jednej rzeczy, która nie była wcześniej wspomniana, a jest to uśmiech. Uśmiech z pewnością spowoduje, jeżeli w ciągu dnia będziecie się bardzo dużo śmiać, uśmiechać do siebie, do innych, z pewnością będziecie mieli lepszy sen. Zatem zachęcam do uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość, zdrowie i lepszy sen. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Małgorzata Kospin. Pa, pa!